Okropnie zimno jest, ale naprawdę tragicznie. Ale temat przewodni dzisiaj to ten motorek. I tak, kupiłem w końcu. Udało się. Barton M Z K dwieście pięćdziesiąt. Nie wygląda zbyt dobrze, ale musiałem to rozmontować, bo wracaliśmy w śnieżycy i po prostu zrobiło się zwarcie i świeciła ta lampa cały czas. Jest bardzo do ogarnięcia. Nie wygląda on może najlepiej i to prawda. Jest w nim dużo do zrobienia, to prawda. Jest bardzo dużo rzeczy do wyregulowania. To też prawda. Więc po co go w ogóle kupiłem? Ano dlatego, że widziałem w nim potencjał. Jest to mega dobra baza pod to, żeby zrobić cały motorek typowo pod siebie. No i fakt, poświęcę tutaj dużo czasu, troszkę pieniędzy. Cena była bardzo dobra, zaznaczam bardzo, bardzo dobra. Dlatego też go kupiłem. Ale jest to taka chińska replika R M Z-ki, więc bardzo dużo rzeczy można tutaj wsadzić z R M Z-y, a wiadomo, będą one lepsze jakościowo, a przez to bardziej wytrzymałe, więc mogę sobie wszystko pozmieniać na R M Z-kę i będę miał taką fake R M Z-kę. Mocno mnie powala, ale już wiem, że jest dużo lepiej niż na Alfaradzie. No i wysokościowo, to o czym ostatnio mówiłem. Ja na pitbike'u siadam, jak kolanka są i że siadając ugięte kolana, tak samo ja na Bartonie, gdzie stoję lekko na palcach, a siadając moja noga jest tu. I tak, to fakt. Za każdym razem jak na niego siadam lub na niego patrzę, widzę jeszcze więcej, co jest do zrobienia. Ale tylko przypominam, tutaj było identycznie. Dlatego zrobimy go mega dobrze. I to może nie wygląda najlepiej, ale chłopaki, którzy to sprzedawali, mieli intencje, byli naprawdę w porządku. Będziemy musieli po nich to poprawić, wyrzucić tą lampkę, bo świeci ona troszkę w kosmos. Powinna być jakoś tak zamontowana. I ssanie może też nie do końca jest przemyślane. I, i wszy-, wszystko tutaj w sumie się rozwala. Ale za to odpala i jeździ nawet. Potencjał jest, kompresję jaką to wyrzuciło, po prostu jak nówka sztuka. Dlatego też go wziąłem. Nie wygląda, ale jeździ i było warto. Zacznijmy od tego. Nie, żebym coś miał do, do osoby, osób, które sprzedawały, bo były naprawdę fajne i wiadomo, jest to enduro. Tyle, że ja po prostu, pomimo że jest to enduro, bardzo szanuję motorki i lubię, jak wyglądają. Pomimo, że zaraz nie będą wyglądać tak, pitbike już niestety jest cały porysowany od butów, ale wyglądają przez chwilę przynajmniej bardzo ładnie i wiem, że to ja zepsułem, a nie kupiłem już zepsutego. Także no, tak się miewają sytuacje. Wygląda to źle, ale tak to w tych motorkach już niestety jest i nie wszyscy zwracają na to uwagę, no bo po to to tak naprawdę one są, żeby się nimi nie przejmować. Będziemy się za niego brali, jeśli się uda, będę wrzucał na bieżąco coś o nim. Jeśli nie, to chcę się trzymać jakiejś tam systematyczności oczywiście, żeby nie znikać tak znowu, że puf i mnie nie ma i znowu jestem i te filmy są i nie są.
Dlatego no.